Idę z Mają na poranne wyjście i oczywiście witam się z wami w nowym filmiku. Zaczynamy vloga z naszego poranku. Zobaczcie w ogóle, ile śladów łapek. No Maja, pokaż. Piękne ślady psich łapek. Idealnie nawiązują do nazwy naszego kanału. I powiem wam, że kiedyś zastanawiałam się, czy nie zmienić nazwy kanału na Śladami Zwierząt, ponieważ teraz z biegiem lat ten kanał jest nie tylko o pieskach, ale również o innych zwierzakach, świnkach, żółwiu. Ale jednak chyba ta nazwa jest już tak długo, że raczej nie będę jej zmieniać. Możecie napisać, czy wam by się podobała zmiana nazwy kanału. Maja, gdzie tam się wybierasz? Prosiaki w oczekiwaniu na jedzonko. Prosiaczki dostanę na śniadanie zieloną paprykę. Już przyniosłam dla dziewczyn paprykę. Majeczka znowu poszła spać. Wyszła na dwór, wysikała się i znowu śpi. Idziemy na spacer i dzisiaj jest naprawdę bardzo zimno. Idę sama z Majeczką. I poszłyśmy nad zalew. Zalew dalej zamarznięty. Wszędzie jest pięknie biało. Na pewno trochę się przejdziemy. Szkoda, że jest tak zimno. Ale ja uwielbiam krajobrazy zimowe i spacerować właśnie z takimi widokami. No, tylko przeszkadza to, że trochę marznę. Maja zresztą na pewno też. Zwłaszcza w łapki. Maja, gdzie ty jesteś? Idziemy już dalej, w ogóle jest bardzo ślisko. Podejrzewam, że tutaj może na sankach dzieci wożą. Jest bardzo wyślizgana droga. Czemu się do mnie cieszysz? Co ty chcesz? Dalej sobie idziemy.
Maja się do mnie cieszy. Nie wiem dlaczego. Majeczka, no gdzie ty jesteś? Powiedz, co ty chcesz? Jeszcze idziemy kawałek. Zobaczymy, kiedy się wrócimy. Maja interesuje się tą dziurą. Bym chciała iść. Przed nami woda cała zamarznięta. Strasznie ślisko. Maja, ty się nie przewracasz? No ślisko jest. Tobie nie ślisko w łapki? Pod łapkami nie? Już dochodzimy do łąk. Nie wiem, czy kojarzycie tą drogę, ale tędy możemy właśnie iść. Już na łąki, ale myślę, że tam no niedługo się przejdziemy już tą stroną. Na pewno jeszcze trochę tak. Ale też nie będziemy szli znowu aż tak daleko. Przez to, że jest zimno. Jest jednak ten śnieg. W ogóle nie pamiętam, w którym roku było tyle śniegu, co, co teraz w tym sezonie zimowym. Bo to jest któryś już z kolei vlog, w którym ja wam nagrywam zimowy spacerek w śniegu. A tak to, nie wiem, w poprzednich latach to raczej śnieg był taką atrakcją, jak spadł, no to fajnie było, nie wiem, iść sobie na ten zimowy spacerek, a teraz już ten śnieg jest jednak bardzo długo się utrzymuje. I już jest mniejszą atrakcją, tylko jest takim właśnie przyzwyczajeniem, że ogólnie dla mnie, według mnie to tak powinno być, że jak jest zima, to jest śnieg. Chociaż wiadomo, dla kierowców, no to niestety to jest duża wada. A my sobie jeszcze pójdziemy dalej. Idziemy prosto. Mam nadzieję, że was nie zanudzamy i jeszcze nas oglądacie. Jeśli tak, to oczywiście bardzo mnie zacieszy. I kochani, ja też wam serdecznie dziękuję za komentarze, ponieważ pod vlogami styczniowymi właściwie już z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zostawiacie mi naprawdę bardzo dużo komentarzy i to przemiłych. Także oczywiście, kochani, wam bardzo dziękuję.
Dzisiaj moje świnki przetestują korzeń lubczyka. Melcia chyba nie chce, a Lusia, ty chcesz? Nie, raczej im nie smakuje. Będę wiedziała, że jak coś, to żeby im nie kupować. I jeszcze przetestuję granulat z babki lancetowatej. Masz, Lusia? Granulat smakuje. Chociaż co do tego granulatu, to nie jest tak, że świnki są nim jakoś zachwycone. Jedzą go, bo jedzą, ale nie jest, to nie jest ich jakiś przysmak, żeby się na niego rzucały. Więc też tak średnio im po prostu smakuje. Widzicie, trochę ugryzą, potem zostawiam. Chciałam wam też powiedzieć, że ostatnio Lusia przekonała się do liofilizowanych malin, które nagrywałam wam kiedyś filmik i w ogóle Lusia nie chciała ich spróbować, Mela zresztą też nie, ale zauważyłam, że Lusi ostatnio już posmakowały, widzicie? Mela je tylko wtedy, kiedy Lusia je. I właściwie nic specjalnego nie robiłam, żeby dziewczyny przekonać, tylko im dawałam od czasu do czasu do miseczki. I potem nie znajdowałam już tych malin, więc je zjadały, no i postanowiłam potem im dać po prostu z ręki i widzę, że już im smakują. Więc cieszę się, że nawet bardzo im posmakowały. I nawet Meli posmakował. Na początku tylko Lusia zjadała je, a potem zauważyłam, że Melcia, jak widzi, że Lusia je, no to ona też je. Także maliny jednak, jednak na plus. Co do brokuła, to nie przekonały się, ale do malin się przekonały. Lusia, czy ty w ogóle coś widzisz? Ja dzisiaj nie związałam jej właśnie włosków. A Lusi jak nie zwiążę, no to widzicie. No tak, a jak jej chcę poprawić, to Lusia ucieka. Dzisiaj prosiaczkom na obiadek daję suszoną koniczynę oraz granulat z babki lancetowatej.
Koniczyna ze sklepu internetowego Zwierzęcy Paśnik Ziołowy bardzo im smakuje. No ale moje świnki ogólnie też lubią koniczynę. Tylko widzicie, najpierw jedzą tą koniczynę, a pewnie później zjedzą trochę granulat. Pamiętacie, jak ostatnio kupiłam pietruszkę dla prosiaków? I dzisiaj nagramy tester tej pietruszki. Co Melcia, ty już od razu z tego? Mela, powiedz, na ile oceniasz tą pietruszkę? Teraz powiedz. Myślę, że dziesięć na dziesięć. Lusia, a ty chcesz skosztować? Czy ty jeszcze nie wiesz, co tutaj się dzieje? Melcia potwierdza, że bardzo dobra. Lusia wyczuła, że coś smacznego. Proszę, Lusia, też sobie skosztuj. Majeczka, nie szczekaj. Dziewczyny pietruszkę oceniają dziesięć na dziesięć, myślę. Więc bardzo im smakuje. A Maja na nie szczeka. Pokażę Wam skarpetki dla pieska. Kupił je mój tata z myślą o Soni, ale, na, ale Sonia nie za bardzo da sobie założyć skarpetki. Sonia się denerwuje, nie chce, więc będą prawdopodobnie dla Mai, tylko nie wiem, czy dla Mai będzie dobry rozmiar, czy one nie będą za małe. Majeczce przydałyby się na śnieg jednak skarpetki, bo ona podnosi łapki, widać, że źle jej się po tym śniegu chodzi. Ten piasek też jej te łapki jednak szkodzi na łapki. No i oprócz tego jest zimno, więc w skarpetkach byłoby jej być może dobrze, tylko nie wiem jak... Nawet jeżeli one okazałyby się dobre, to nie wiem, czy Maja da radę w nich iść. Wiecie, widziałam filmiki w internecie, jak na przykład jak ktoś założył pieskowi skarpetki czy buciki i piesek w ogóle nie umiał w nich chodzić, tylko, nie wiem, przebierał łapkami i nic nie robił, tylko chciał je ściągnąć. Przyszłyśmy na działkę z pieskami. Sonieczka też jest. O, jest Sonisia, pokażę wam ją. I chcę wam też pokazać skarpetki dla Mai. Dzisiaj jej założymy. Maja przetestuje, czy w ogóle się dla niej nadadzą. Maja w skarpetkach po raz pierwszy. Ma już założone na łapkach. Pytanie tylko, czy da radę w nich iść, bo oczywiście jeżeli nie da rady, no to nie będzie chodziła.
Maja, chodź.
Nie, jakaś piękna z tej
Chodź, Maja, masz jeszcze skarpetki w ogóle na łapkach? Pokaż. Maja, chodź, chodź tutaj, bo tam jest za dużo śniegu. Jeszcze są skarpetki na łapkach.
Ale ona sobie radzi w tych skarpetkach, bardzo ładnie. Koniecznie nie zgubi skarpetek.
A bo tam kotek był. Koło siatki. Czemu ona tak przebiegła?
Ma wszystkie jeszcze?
Maja, pokaż. Masz skarpetki? Jeszcze ma. A tu Sonieczka. Sonia bez skarpetek. Maja dostała jakiegoś szału. Bieganie w tych skarpetach. Maja! Chodź! Maja, szybciutko, chodź! Już nie ma jednej skarpetki.
Nie ma skarpetki? Jedna się zwinęła, drugi trzeba szukać. Tak? Zgubiła skarpetkę.
Bo ona za bardzo zaczęła biegać w tych skarpetkach. Jakby tak nie biegała, normalnie chodziła, to by i tak nie spadły.
Już druga spadła, tu leży. Tu, przy tobie.
Gdzie?
Do przodu trochę. Widziałem, jak spadła.
Że taki jest tester skarpetek z Mają, jak widać.
Na przodu nie wiem, gdzie zgubiła.
O, znalazłam kolejną skarpetkę. Sonia właściwie znalazła. Znaczy Sonia mi pokazała, gdzie jest skarpetka Mai. Druga skarpetka. Całe w śniegu. Maja z powrotem ma założone skarpetki. Jak znowu zacznie w nich biegać, to je pogubi. Jeszcze idę oczywiście jak zawsze nakarmić ptaki. Znowu widzę karmnik pusty. Więc dam im jedzonko. Maja, gdzie ty jesteś? No oczywiście, co robi Maja? Maja biega znowu po działce, ponieważ chce stracić skarpetki. Tak więc Majeczka biega, żeby utracić skarpetki. Sonieczka, jak widzicie, tam sobie na tarasie stoi. Już jedzonko nasypałam do karmnika i będziemy niedługo się zbierać. Jeszcze wam pokażę działkę w zimowej odsłonie.
Zuzi domek jest przykryty, jak widzicie. Sonia, pokaż się. O nie, już Soni spadają skarpetki. Teraz przymierzyliśmy Soni. W ogóle teraz wam pokażę dziewczyny, zobaczcie. No nie, Maja uciekła. Ale spójrzcie, Sonia ma skarpetki, które już jej spadają. I Maja też ma przednie założone tylko skarpetki, bo tylnie pogubiła.
Dlaczego Soni tak spadają? Dlaczego tak Soni spadają szybko?
I te tylnie, co Maja zgubiła, no to właśnie ma na sobie Sonia teraz. I Soni bardzo szybko spadły, już Mai chyba się dłużej trzymały. Sonia w skarpetkach. Tylko dwóch. Pozostałych dwóch Maja. Ja już będę kończyć dzisiejszy filmik. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.